Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba
Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stop. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna,
Przyczyń się za nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod krzyżem po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Czy konieczne są upadki? To jest część drogi. Na szlaku krzyżowym musi okazać się słabość ciała, tego, co ludzkie. Bowiem wtedy ukaże się w pełnym świetle piękno miłości. Ojcze, widzę Jezusa przygniecionego krzyżem. Widzę i czasem siebie leżącego unieruchomionego. Teraz już wiem, że nie mogę się wtedy złościć ani na Ciebie, ani na siebie, ani na kogokolwiek innego. Skoro na drodze posłuszeństwa Tobie zdarzy mi się upadek, będę wiedział, że dopuściłeś do tego z miłości. Na przykład, gdy mimo mojej dobrej woli ktoś będzie mnie posądzał o zło, nie będę się gniewał. Choć czasami sytuacja będzie beznadziejna, wstanę i pójdę dalej. Pokażę, że najważniejsza jest miłość. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Dołączamy.
I nie wódź nas
Na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna.
Przyczyń się za nami.
I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Chrystusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy to.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Miłosierdzie nie opłaca się. Boże, od wieków podziwiamy skromną niewiastę, świętą Weronikę. Czekała jednak z miłosierdziem na odpowiedni moment. Dla niej umęczone i poszarpane ciało Twego Syna było cenniejsze niż jej imię. Miłość miłosierna w tak prostym wydaniu do dziś ewangelizuje świat. Ojcze, po raz kolejny w moim życiu budzi się pytanie, czy ja naprawdę też mam jakieś ważne zadanie w życiu do spełnienia? Tak, ale potrzeba ciągłej czujności. Małe kroki czynione miarowo zawieść mogą człowieka na wielki szczyt. Ktoś powiedział na Mount Everest. Ja nie chcę iść daleko. Chcę, byś był ze mnie, Jezu, dumny, że jestem przy Tobie, że biorę do serca Twoją naukę. Święta Weroniko, wyproś mi u Jezusa łaskę spotkania z Bogiem w cierpiącym człowieku i łaskę ducha rozumu, który podpowie mi, jak temu drugiemu człowiekowi rzeczywiście pomóc. W tej intencji módlmy się. Ojcze nasz, święć się imię Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego
Powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść Nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś
Współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
I Ty, któraś współcierpiała,